Witajcie. Mamy dzisiaj 28 marca 2015 roku. Zawitaliśmy dzisiaj na takie zawody. Jesteśmy w Józefowie, w stanicy wędkarskiej. Jestem z Dawidem. My się wybieramy generalnie nad Tanew. Chcemy dzisiaj połapać pstrągi nad Tanwią. Nie bierzemy udziału w zawodach, ale tak przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Może w przyszłym roku spróbujemy wystartować w zawodach. Na razie będziemy obserwować. I co? Zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co da się złowić.
Wyłonić komisję, która będzie po prostu śledzić i analizować te nasze połowy dzisiejszego dnia. I między 14 a 15 będzie wydany obiad dla Państwa. Tak go wspólnie zjemy, może przestanie padać, to zjemy tam sobie w tej nowej naszej wiacie. No i zakończenie zawodów będzie o 16. Takie oficjalne zakończenie zawodów. Klasyfikacja. Wygrywają trzy największe pstrągi i później analogicznie czwarta, piąta, no może szósta, siódma. Zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, pierwsze trzy nagrody ufundowane to jest pierwsze trzy nagrody to są puchary i tutaj będziecie mieli prawo, pierwsze trzy osoby z tych pierwszych nagród wybrać sobie w formie no, losowej. Pierwsza osoba po prostu, pierwsza wygrana wybiera sobie sprzęt, później druga wygrana i tak dalej. Także no, chcemy tak zrobić, że po prostu, żeby nie były takie te nagrody wciśnięte, tylko każdy sobie dobiera według własnego uznania, jak mu, przypuśćmy, jakie ma tam potrzeby i oczekiwania. Reszta nagród w formie, taką zawsze co roku prowadzimy taką formę losowania. Najprawdopodobniej będzie taki, przepraszam za wyrażenie, największa gapa pstrąga. Ile tam było? 30?
Marcin, jaki tam masz numer? 30?
No i masz wszystko. Zapytaj się tylko, czy ktoś nie został wyczytany.
Panowie, ktoś nie został wyczytany. Tak, co mogę wam podpowiedzieć, na przykład w pierwszych trzech nagrodach, no wiadomo, są puchary, jest, no ja łowię na muchę, to tak nie bardzo się znam na spinningach, nie? Ale tu koledzy mówią, że fajny spinning, dość taki kosztowny, bo gdzieś w granicach 300 zł ten spinning kosztuje. Także jest kołowrotek, tylko też nie wiem. Życzę wam wielu pstrągów. Chciałbym, żeby były jak największe te udokumentowane pstrągi. No i fajnej zabawy wam też życzę, bo na tym rzecz polega. Nie jakaś głupia wyścig szczurów, rywalizacja, tylko po prostu bawmy się tak, jak po prostu, żeby nam było fajnie. I robić dużo fajnych zdjęć. Ja na przykład podamy swoją stronę, gdzie można na przykład te zdjęcia nam wrzucić, bo też by nam się przydała taka cała dokumentacja takich zawodów, nie tyle samej tutaj rybaczówki, ale i z nadwody. Nie jesteśmy w stanie, mamy ekipę tutaj, która będzie troszeczkę filmowała. Krzysztof Szymański ze swoim kolegą.
Po drodze zajrzeliśmy nad rzekę Sopot. Jest tu rezerwat Czartowe Pole. Bardzo piękne miejsce. Niestety nie można tutaj poławiać ryb na odcinku 3,5 km od mostu. Ale miejsce jest bardzo urokliwe. Tak jak widać, stan wody jest bardzo niski. No nie wiem, zobaczymy, jak tam będzie nad Tanwią.
No i mamy pierwszego. Nie jest taki duży, ale jest. Piękny.
No ale pięknie wybarwiony. Ładnie ma kropki.
Taki kurczę ładny. Dawid go wyhaczył. No.
Jest. Ależ piękny.
Ma taką obrotówkę z jakimś takim kogutem.
No z takim chwościkiem. Cały się telepie. No bo normalnie widziałem branie, wiesz?
Ale
Wcześniej na tę gumeczkę atakował i nie chciał się zaciąć. A teraz na obrotóweczkę ładnie, ładnie wziął. O, taki pstrągarek.
wiesz co, weź go zmierz, bo zobaczymy przy zawodach, czy jakieś mieliśmy szanse. Tak, żeby mniej więcej wiedzieć, bo może brakować jak wąż.
O, widzicie się.
No tam ile ma ze 30,
No, taki 30 chyba.
32, coś takiego.
32.
Niby się...
No, 32 centymetry.
O, akurat no.
O. I właśnie rybka sama poszła do wody.
Sam poszedł. O, jeszcze było go widać.
O, ładnie se stanął.
Sam się uwolnił.
Dobra, jest. Jest dobrze.
No. Passa przełamana. Dawid walnął tego jednego pstrążka i na razie cisza. Trzeba dalej łowić. Tam jeszcze jakieś miał puknięcie, jakieś wyjście, ale nic więcej na razie nie wyłowione. No i jest kolejny, tylko jest kłopot, bo jest za drzewem.
Wplątał mi się w jakąś gałąź, wiesz? Żyłka, wiesz, wszedł pod gałąź i oplątał się po prostu.
Czekaj, czekaj, ja tam przejdę, może zobaczę.
No, widzę go, jak stoi.
Ale gdzie on jest za drzewem?
No tutaj pod tym, na pewno go tam zobaczysz, jak staniesz, wiesz? Na prawo bardziej, na prawo. O.
A, czyli on tam się zaplątał, tak?
Co?
On tam się zaplątał.
Dobra, na razie przerwę zrobimy, trzeba go jakoś uwolnić. Dobra, mamy go, udało się uwolnić.
Cały i zdrowy.
Bezboleśnie, spod patyka. Się żyłeczka zaczepiła. Już był zmierzony w międzyczasie 34 cm, czyli większy o 2 cm od tamtego. Zobaczymy, czy wygramy zawody, ale chyba nie sądzę. <laughs> Myślę, że ktoś 50 wytarga. Dobra, Dawidek złowił drugiego pstrążka, ja żadnego. Ale rzucił w moje miejsce, miałem to rzucać. Weź tam może gdzieś na płytszą wodę, żebyś nie wpadł.
Wiesz co, to będzie chyba najlepiej. Tutaj przy tym drzewku go wypuszczę.
Tak, żeby go ładnie do wody dać. A czekaj, może tam gdzieś jakoś płytszą by poszedł wodę w ogóle.
Dobra, tutaj sobie wskoczy i nic mu się nie stanie. O, i pstrążek leci do wody. O.
Bobry robią robotę. Ogólnie coś się dzieje. Ja miałem teraz pstrążka, prawie go wyholowałem, ale spadł. Było parę wyjść. Dawid dwa wyciągnął, te co były, może jeszcze coś wyciągnie, bo teraz się trochę rozdzieliliśmy. Rzeczka jest bardzo fajna. Pączki już puszczają, roślinki. Po tych deszczach to już będzie zielono. I mamy kolejnego gagatka. Tylko w jakiś wybitnie, wybitnie mały gagatek.
O, ten to maluszek.
Już dawno nie wziąłem takiego małego pstrąga. O Jezu. Muszę obrotówkę założyć. No. Czekaj, ostrość. Jakoś te pstrągi, powiem, odbija się tak światło, że ciężko zobaczyć. Ładnie uryjony. Malutki. To taki jest, powiem ci. I zabił się o wodę. Gdzie on spod tego pniaka?
No, dwa razy tu pukał i pukał i pukał i w końcu puknął.
Głodny.
O, stoi.
Piękne mamy zawalisko. Będę musiał górą iść, bo tutaj się chyba nie przedrę. No i Dawid jeszcze złapał takiego maluszka, no ale niestety mamy tylko fotkę, bo nic nie nagrał. No i powoli będziemy się żegnać z Tanwią i wracamy na zawody, na rozdanie nagród i zobaczymy, jakie są wyniki. No i niestety nie zdążyliśmy na zakończenie zawodów. Odbyło się troszkę wcześniej, my też troszkę za długo łowiliśmy i tak niestety wyszło. Pod filmem podam linki do strony Salmo Klub Roztocze. Tam się można zapoznać z wynikami, kto wygrał i tak dalej. No co, my się będziemy żegnać. Pamiętajcie o subskrypcji. Jak się film podobał, łapka w górę, łapka w dół. I co, zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam i do zobaczenia.